Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej otwierającej piętnasty Zjazd Firm Rodzinnych. Jest to jubileuszowy zjazd naszego stowarzyszenia, w tym roku odbywający się w Toruniu, w pięknym, gościnnym mieście w Toruniu. Przed nami dwa dni debat, paneli, dyskusji i przede wszystkim integracji między firmami rodzinnymi. Ta konferencja dotyczy wszystkich członków firm rodzinnych, łącznie z dziećmi. I już teraz słyszymy, że wśród nas biegają dzieci i one dodają całego smaczku tej konferencji.
Tak, to jest chyba jedyna konferencja biznesowa w Polsce, gdzie biorą w niej udział wszystkie pokolenia, zarówno ci, który, którzy za-, zaczynali te biznesy na początku lat dziewięćdziesiątych, jak i to pokolenie, które przejmuje w tej chwili pałeczkę, oraz to pokolenie, które dorasta. Te dzieci, o których pani prezes wspominała, dla których jest specjalny program. Staramy się łączyć dwie rzeczy. Z jednej strony dużą dawkę pozytywnej emocji z dużym pakietem wiedzy merytorycznej, skierowanej zarówno na podniesienie trwałości naszych biznesów, jak i na poszerzenie możliwości naszego rozwoju. Rozwoju zarówno w wymiarze biznesowym, jak i w wymiarze rodzinnym.
Dziękuję. Zapraszamy bardzo serdecznie. Jesteśmy najstarszą instytucją zrzeszającą wszystkie polskie firmy rodzinne. Zapewniamy, że będzie merytorycznie, ale jednocześnie też zabawnie. Więc dołączcie do nas. Zapraszamy.